Przypominam, że w tym momencie mamy jeszcze rząd legalny, polski, emigracyjny w Londynie, mamy jego delegaturę rządu na kraj, mamy przecież Armię Krajową funkcjonującą na terenach okupowanych, która...
Żeby się rozwijali.
Żeby coś ich łączy, żeby tworzył jakąś wspólnotę, pewnie byśmy dali pociągnąć, żeby się rozwijali. A po co mają się rozwijać?
Żeby wiedzieć więcej o świecie. I żeby znaleźć dla swoją satysfakcję.
Ale po co? Czy naprawdę decydentom tak zależy na tym, żebyśmy byli tacy rozwinięci i rozgarnięci? Ja nie wiem, ja się tylko zadaję pytanie. Odpowiecie mi jakąś ładną koncepcję? Spójrzmy, do czego może służyć?
Od tego momentu powstają dzieła literackie ku czci Józefa Stalina i człowieka radzieckiego, a obrazy zapełniają się upozowanymi wizerunkami robotników i chłopów. Ci, którzy nie chcą się podporządkować, mogą tworzyć. Do szuflady.
Zasady realizmu socjalistycznego zaczęto wprowadzać we wszystkich dziedzinach sztuki.
Ale zacznijmy od początku. Przede wszystkim przypominam, że ten olbrzymi gmach górujący, do dzisiaj praktycznie górujący nad całą ówczesną Warszawą, Warszawą, która była ówcześnie praktycznie wielkim stosem jeszcze zgliszcz i ruin w pewien sposób oraz jakie modele próbowano budować w tamtym okresie. Lekcja ta jest zorganizowana w ramach programu IPN Biura Edukacji Publicznej, Lekcje z dziejów PRL. Omawiają one poszczególne wątki z dziejów Polski. Jak ma wyglądać architektura, jak ma wyglądać plakat, jak ma wyglądać literatura, czy... Wszystko jest zrozumiałe? Oby, dobra.
Lub opisy pracy robotników i chłopów, np. zbiorowy tom wierszy Wiosna sześciolatki Andrzeja Brauna, Wiktora Woroszyńskiego i Andrzeja Panteliana. Ważne miejsce w literaturze tego czasu zajmowały też wiersze krytykujące zachodnie ideały demokracji.
Starali się manipulować ludźmi, dając im coś dobrego, przez co ukryć, co naprawdę robią. Mieliśmy bronić i walczyć za coś, co było przejawem narzucenia poglądów. Nowa architektura, będąca ciasną i mało
Na przykład także ludzie na co dzień pracowali i w ogóle.
I na przykład tutaj on trzyma flagę, to czerwony to symbolizuje walkę. I to jest jakby tak, oni manifestują, czyli albo tworzą bunty, albo coś popierają.
Popierają, a znaczy tam jest trzymany papier, w którym gościu coś, właśnie tam jest strzałka akurat z komputera na nim, on coś czyta tutaj. To jest właśnie ten manifest, pewien program polityczny.
Swoje hasło.
Jakie te hasła są? Jaki język jest w nich użyty?
Niby jest zwyczajne, a jednak nawiązuje do polityki i do wojny.
Tak, zwróćcie uwagę.
Do walki.
Młodzież naprzód do walki o szczęśliwą socjalistyczną wieś polską. Bądź czujny. Daleki znad siódmej góry i rzeki. Posłuchaj, przyjedź z Ohio do Polski, do mego kraju. Tu słońce dla wszystkich świeci, tu w szkołach uczą się dzieci. Tu człowiek człowieka nie gnębi, tu stada białych gołębi. Pośród sztandarów czerwieni zwiastują pokój na ziemi. Polska, raj, Ameryka, zgnilizna, gdzie ludzie wykorzystują jeden drugiego. Tą propagandę, która was ogarnia, że tylko ten jest fajny, bo jest taki cool, nie? Bo jest taki trendy, albo jeszcze inne sformułowanie tu użyjemy. Bo może wcale nie ten jest fajny, tylko każdy z nas jest fajny. Żebyście umieli żyć ponad propagandą, żebyście umieli dostrzec ją, żebyście nie byli manipulowani jak te marionetki za sznurki targane, tak? Żebyście umieli się znaleźć w tym świecie, który jest, przepraszam, że to powiem, ale obrzydliwy czasami. Bo nami wszystkimi manipuluje, mną też, wami, nauczycielami też.